Cześć, witam Was dzisiaj w pięknych okolicznościach przyrody. Stoję pod takim bardzo ładnie pachnącym drzewem z takimi białymi kwiatkami. Jeżeli ktoś z Was wie, co to za drzewo, to <laughs> będę wdzięczna za informację. Jesteśmy właśnie na łące w lesie. Może na takie polanie w lesie, tak to się chyba nazywa. Jesteśmy na spacerze, tutaj jest Roluś. I usiłuję dla Was nagrać krótki vlog z naszego spaceru, tylko ciągle mi coś przerywa, bo w wiosce obok znajduje się baza wojskowa samolotów i dzisiaj chyba coś, nie wiem, jakie są ćwiczenia czy coś takiego i cały czas słychać ten huk, chyba wy też go słyszycie w tle i to są właśnie F-16. A że dzisiaj jest pochmurno, to nawet ich nie można pooglądać, także ogólnie <laughs> jest średnio. Myślałam, że wam trochę pokażę już wiosny, bo ja akurat mam do lasu 15 minut piechotą, także ja w sumie do lasu chodzę codziennie, praktycznie codziennie na spacer. O, dziamdziak coś wytropił. Ale może niektórzy z was mieszkają w miastach albo w blokach. To zabiorę was ze sobą na mały spacer. Dziamdziak coś. O, coś znalazł. Co tam jest? Co tam jest? W ogóle mam nadzieję, że ten film będzie się nadawał do oglądania, bo albo jest wiatr, albo latają samoloty F-16, także ogólnie miałam fantastyczne plany, a wyszło jak zawsze. Dziamdziak, bo przekopiesz całą polanę. Co, idziemy dalej, nie? Chodź, idziemy dalej. Idziemy dalej, Rollo, chodź, idziemy. Dobry pies. Rollo jest teraz na smyczy, bo jeszcze jesteśmy, jakby nie patrzeć, w lesie. Ale zaraz wyjdziemy tam. Rollo, nie ciągnij mnie. Tam jest rów. <laughs> Jak przejdziemy przez ten rów, to będziemy na takiej polanie dosyć dużej. I tam już do krawędzi lasu będzie dosyć daleko i tam go spuszczę, żeby sobie trochę pobiegał. Mam nadzieję, że będzie to możliwe, żeby go spuścić. Bo teraz, znaczy nie ogólnie teraz, w lesie pies musi być na smyczy, albo na lince, albo na czymkolwiek, nie może sobie biegać luzem. Jeżeli ktoś o tym nie wiedział, to go informuję, <laughs> że takie jest prawo w Polsce. I generalnie, no może to się wydawać dziwne, aczkolwiek jak się popatrzymy na te wszystkie listki piękne, to pod nimi bardzo często gnieżdżą się kleszcze, które czekają na nas i na nasze psy, żeby zrobić desant z góry i nas pożreć i zarazić jakąś okropną chorobą, którą potem będziemy leczyć całymi latami.
Z tego też powodu uważam, że nie ma co się wygłupiać i cały czas Rollo jest na smyczy w lesie. No chyba, że wejdziemy na tą polanę, no to wtedy już naprawdę musiał nie wiem co zrobić, żeby trafić do lasu. Tak, Rollo, siusiu. Mhm. Dobra. Okay. Widzicie? Tutaj jest rów. I my czasami go nawet przekraczamy pieszo, nie chodzimy naokoło. Bo jest takie pewne miejsce w tym rowie, <laughs> gdzie jest płycizna i można sobie przejść. Gdzie ty się, żabka, wybierasz, co? Pójdziemy na drugą stronę, nie? Czekaj, tylko się pani rozejrzy. O, i tutaj mamy las. Czekaj, pani spuści ze smyczy, tak? Okej. Hasło okej. Roluś, ale tutaj chodź, tak? Chodź, chodź. No. Dobrze. Hasło okej wypowiedziane takim tonem, jakim przed chwilą je powiedziałam, jest sygnałem, że Rollo jest spuszczany ze smyczy. Może lecieć najchętniej przed siebie. Aczkolwiek może biec w każdym kierunku, w którym mu się podoba. Także tak, to my sobie teraz będziemy szli tą łączką. I jak będę miała coś ciekawego do powiedzenia, to widzicie tego? To leciały ptaszki. Chodź, Roluś, chodź, zostaw ptaszki, tak? Chodź, idziemy dalej. Dobry pies. Dobry pies. Super. Mam nadzieję, że tylko nie będzie żadnej sarny ani niczego takiego, bo jak Roluś jeszcze od kaczuszek to się <laughs> da odwołać, to od sarny nie ma bata. W ogóle raz jak szliśmy w lesie, to Rollo postanowił zawalczyć z dzikiem. I naprawdę chciał go sprać. Ja nie mogłam go odwołać od tego dzika i tak zobaczyłam, że dzik jest nawet skory do tego, żeby zareagować i tylko się odwróciłam w przeciwną stronę, krzyknęłam: Rollo, idziemy, <laughs> i zaczęłam uciekać. <laughs> Bo się naprawdę przestraszyłam, nie wiem, co się robi z dzikiem, czy się przed nim ucieka, czy się z nim walczy, czy są jakieś triki na niego i wolałam nie sprawdzać na sobie tego, więc postanowiłam uciec. I na szczęście Rollo załapał aluzję i też zaczął uciekać. <laughs> Także uciekliśmy dzikowi. To było przy samym wejściu do lasu. Tam było wtedy takie mokradło. I po prostu widzicie to? Leci błyskawica.
Tylko, o, chyba się prawie zabił. Dobra, idę zobaczyć, gdzie on tam poleciał i tego teraz nie zobaczycie. Zobaczymy się pewnie później. Się wyjaśniło, za czym Rollo tak biegł. Te trzy kropki. Tutaj? To są bociany. Niestety nie jestem w stanie wam <laughs> pokazać nic bliżej. Musicie mi uwierzyć na słowo, że to są bociany. I Rollo wleciał w nie trzy i zaczął je gonić po polu. To znaczy one zaczęły latać, a on zaczął się miotać wśród nich. Że scena była malownicza, ale niestety działo się to tak daleko, że ja bym moim aparatem średnio była w stanie to nagrać. O, ponowne podejście do bocianów. Czekajcie, ja go odwołam, bo po prostu za chwilę go zadziobiam. <laughs> Uroczy zakątek. Pierwszy raz tutaj jestem z Rollo, ale chyba Rollo tutaj już ze swoim wujem przychodził, bo widzę, że tak pewnie stawia kroki. To słodko wygląda, taka dróżka koło drzewka. No pięknie. Ja jestem bardzo wrażliwa na uroki <laughs> przyrody. Także bardzo mi się takie coś podoba. Uwaga, idę. I zaraz muszę wziąć Rollo na smycz. Uuu, patrzcie na to. No. Tutaj mam drzewko. Kwiatki. Jestem. Dobra. Teraz mam jedną rękę tylko wolną, ale może uda mi się go złapać za pomocą jednej ręki. Czekajcie. Mam nadzieję, że nie upadnie mi telefon. Och, proszę. Czekaj. Czekaj. Pani problem. Och, to jest pies normalnie samoobsługowy, słuchajcie. Ciągasz smycz i pies sam się podstawia, żeby go zapiąć na smycz. <laughs> Generalnie bardzo się cieszę z tego, że Rollo nie ma jakichś takich dziwnych, złych skojarzeń z zapinaniem na smycz. No, z tej strony to nie wygląda aż tak malowniczo jak z tamtej. Pewnie któregoś razu zrobię mu tam zdjęcie. Muszę się spieszyć, dopóki jeszcze to drzewo jest białe, bo to ślicznie wygląda. A to następnym razem może jutro. Zobaczymy. No, w każdym razie cieszę się, że on nie ma jakichś takich swoich dziwnych przyzwyczajeń, że jak wyciągam smycz, to on zaczyna uciekać, że idzie do domu, wiecie, coś tam, coś tam. Tylko odwrotnie właśnie, jak widzi smycz, to sami widzieliście, nie? Że <laughs> podbiegł, żeby go przypiąć. Aha, i zbieramy patyki. Roluś, zbieramy patyki? Chyba nie, nie? Czekaj. Badyl nam się tu zaplątał. Badyl nie idzie z nami, idziemy sami.
Że generalnie nie ma z nim problemu, jeżeli o to chodzi. Powiem wam, że pierwszy raz idę tą ścieżką. Także nie za bardzo wiem, czego się spodziewać. No ale chyba jakoś trafimy do domu wspólnymi siłami, a jak nie, to wrócimy tą samą drogą, którą przyszliśmy. To jest moja stała strategia na spacery po lesie i po innych miejscach, ponieważ ja ogólnie mam fatalną orientację w przestrzeni. O, ale trzeba, zobaczcie, drzewo spadło. No i co? I Rollo przeszedł, a pani jak? A pani jak? Naokoło musimy iść, chodź. No, musimy iść naokoło. Tutaj chodź. No, musimy iść naokoło. Nie wiem w ogóle, co tutaj się stało, jakaś po prostu wycinka. Okej. Tak, także jak mówiłam, moja orientacja w przestrzeni jest słaba. I tak mam stałą zasadę, że jeżeli zaczynam tracić grunt pod nogami i pewność tego, gdzie jestem, to zawracam i idę tą samą drogą, <laughs> którą przyszłam i to się sprawdza. Ale wiecie, tutaj ten las nie jest może jakiś specjalnie mały, ale też bez przesady, tak to nie jest kurde Puszcza Białowieska, żeby się tu zgubić. Okej. W ogóle nie wiem, czy aparat to odda, ale w pewnych miejscach jest taka zielona trawa, na przykład tutaj, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ta trawa jest tak zielona, że aż razi po oczach, jakby to nie był w ogóle naturalny kolor trawy, tylko właśnie taki strasznie intensywny. Widzicie? Ona naprawdę tak wygląda. <laughs> Okej, dobra, my idziemy dalej z Rolusiem. Ja usiłuję... Tutaj jest Roluś. Ja tak pokazuję ten las. To jest o Rolusiu kanał, a nie o lesie. Będziemy sobie dalej spacerować. Ja mam nadzieję, że wkrótce zorientuję się, gdzie jesteśmy, jak się wraca do domu. I może widzimy się jeszcze za chwilkę.